T V G dziewięć. Widzimy serwis internetowy swoja kropka org. Jest to serwis poświęcony językowi podlaskiemu. Jest to język, nowy język literacki, utworzony na bazie podlaskich i poleskich gwar, takich mieszanych, ukraińsko-białoruskich, także z elementami języka polskiego i rosyjskiego, które no dotych, dotychczas uważano albo, albo za taki miks językowy, gwary mieszane, czy, czy gwary krańcowe języka białoruskiego lub ukraińskiego. No nawet tam inteligencja z Podlasia prawosławna uczyła się białoruskiego i ukraińskiego, ale, ale no, za bardzo tego nie czuła. No i na tej bazie właśnie wyrasta nowy język, który mówi pięćdziesiąt tysięcy osób, ale tak naprawdę no, jako językiem ojczystym się posługuje nim kilkanaście tysięcy. No. Tutaj mamy też na Facebooku stronkę Howorymo po swojomu, która też propaguje język podlaski i, i no generalnie gwary, ale także że ten język pisany. No i strona Wańki Bomko, chociaż jego chachłacka gwara, no to można się spierać, czy to jest, czy należałaby do, do języka podlaskiego, czy zachodnio-poleskiego, bo, bo się też o, o takim, takim języku, mikrojęzyku czy, czy, czy grupie gwar mówi. A właśnie swoja kropka org propaguje ten język pisany. Tu no, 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 głównym inicjatorem, nie wiem, czy, czy on, on był głównym twórcą języka, no ale głównym propagatorem jest pan Jan Maksymiuk. A tak przy okazji, no ciekawą rzeczą jest, że yy, język czy no, grupa gwar, którą posługuje się kilkanaście tysięcy, doczekała swojej pisanej wersji, natomiast cały czas nie mamy pisanej wersji tych wschodnich miksów, czyli białorusko-rosyjskiej trasianki czy ukraińsko-rosyjskiego surżyka. Chociaż no, surżykiem to mówi nie kilkanaście tysięcy tych osób, tylko kilkanaście milionów. No, ciekawe właśnie, dlaczego język podlaski został tak dowartościowany, natomiast surżyk jest uważany cały czas za coś, no, wstydliwego, co należy ukrywać. I to zarówno przez, przez tą bolszewię rosyjskojęzyczną, jak i przez ukraińskich nacjonalistów. Ciekawa rzecz.